Hej wszystkim, z tej strony Galaxy Sso i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z aktualizacji i nagrałam wyczytywanie, bo nie chciało mi się, no, <laughs> nie pytajcie. I będę na całkowicie innym koncie, bo chcę sobie przypomnieć stare lata, więc będzie tam tylko, no tam będzie tylko startowiec, ale za tam jest 20 poziom i jest lifetime. <laughs>
Siema!
Cicho, ciebie tutaj nie ma.
Już jadę.
Więc tak, jest ze mną oczywiście Justyna.
Siema znowu.
No. <laughs> I tak, dla mnie aktualizacja nie jest za fajna, to jest to samo co roku.
Już jadę.
Ja bym wolała, żeby było coś nowego i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji mogę wam pokazać, co było na aktualizacji, ale to nie chce mi się w sumie włączać. <laughs> Walnęłam się.
Powiem wam jedno. Ja ją robiłam na jednym koncie, nie jest za ciekawa, ale byłam czarna.
Aha, dobra, jak widać jestem na Averę. No nie, właśnie nie lubię tego programu, bo trochę laguje. A właśnie
Gdzie jesteś, Owery?
jak ktoś korzysta z OBS, to może mi pomóc, bo mam OBS, ale nie wiem jak to z tym kluczem w ustawieniach, bo nie wiem gdzie go na YouTube sprawdzić.
Owery, gdzie ty jesteś? Owery, gdzie ty jesteś? O, widzę cię.
Gdzieś na pewno.
To ty?
<laughs> Ty jak się nazywasz?
Ty?
Lorraine? Nie, jak się nazywasz?
Już dalej. Aha, czy ty masz na to konto? Tym samym koniem?
No, ja jestem na Avery Hikpaw.
A na tam nie możesz wejść? Na tamto twoje handel?
<clears throat> Cicho bądź, Boże, a może ja chciałam na to, bo chciałam odświeżyć sobie, tak? Chciałam odświeżyć sobie.
Dobra, dobra, nie słucham się.
I tak, nie wiem, ja po pierwsze jedźmy tutaj, ale w sumie to czemu by nie?
Już ci nie
Pojedziemy sobie do Morland, pierw zobaczymy sklep z bonusami, albo w sumie nie, jak to jest. Albo tak, tak, to jest lepszy pomysł, to jest lepszy pomysł. <laughs> Jedź ze mną do Morland.
A jest nowa rzecz? A jest nowa rzecz?
No tak, no serio błagam, czemu to tak laguje? Łezka.
No bardzo się reguluje.
No wiem właśnie.
Więc nie wiedziałam, że jest zupełnie wszystko nowa rzecz. O kurde, ała. Dobra, jadę montową ścieżką.
Dobra. I będę nagrywać aktualizację tak jak normalnie i przepraszam, że nie wiem, słychać w telefonie, ale nie wiem czemu XD. Życie.
Ja dzisiaj kilka ciał bonusowych. Jestem ciekawa, co jest nowego.
Dlatego ty wiesz, że masz to nie brać. Właśnie, ja już ci nie pożyczam konta, więc moje konta jej pożyczam, więc nie wnikajcie. No, XD, bo ona nie ma konta ze Star Riderem, więc ja jej pożyczam moje. Niektóre.
Tak. Jest kolejny agent.
A i właśnie, możliwe, że niedługo będzie live XD.
No.
Ale muszę obczaić, jak się robi live'a. Jej.
Jak czujesz go?
No. Dobra, więc sklep z bonusami nadchodzę, laguje mi się człowiek. Laguje mi się każdy. Jak ty się w ogóle nazywasz? Bo zapomniałam.
Lorraine Armor Shield.
Aha, dobra, czyli te. Dobra. Więc...
Nie ma nic ciekawego, nic nie ma nowego.
Cicho, cicho, nie, nic nie mów, nic nie mów. Sklep z bonusami. To co jest nowe? Czekajcie, bo tutaj muszę zobaczyć, co jest nowe. Więc nie ma chyba.
Buty są jakieś chyba. Są jakieś buty.
Cicho, ja tutaj patrzę. Wszystko po kolei patrzę.
Kolczyki są!
No cicho bądź.
Kolczyki są!
Uuu, ładne kolczyki, bierzemy je. Oczywiście, że bierzemy.
To się zrobi.
Ale w tym czaprakach raczej nie bierzemy i nic stąd. Czemu stąd nic nie biorę? Bo nie, powiem tyle, bo nie. Nie podobają mi, no podobają mi się, no ale nie aż tak, żeby... Na razie sobie tutaj zostają. Jak mi się bardziej spodobają, to może je wezmę. A tymczasem zmienimy sobie na kolczyki. Tylko muszę je znaleźć.
Ja później zobaczę, jak te kolczyki wyglądają, bo mam długie włosy, więc nie widzę.
Ja w sumie też. Ej, czekaj. Chodźmy do stajni i ja sobie chyba zmienię włosy na razie, bo chcę zobaczyć, jak te kolczyki wyglądają.
Ja też.
No. Ła. Dobra, jedziemy po ciebie, jest transportowana z powrotem do stajni. Że inaczej. Tylko ty pamiętaj, potem, ej, ale potem masz zmienić sobie włosy na te, które miałaś, wiesz o tym.
O nie. Mam kota, wywaliła mnie z gry.
A jej. Myślałam, że mnie wezmą. Wywali. Nieważne.
Dobra, już wchodzę, już się...
No to zrobię aktualizację bez ciebie. Dobra, Boże, jaki ja mam koszmarny makijaż. Te brwi, no nie. One są takie chamskie. Czemu ja miałam w ogóle ten makijaż? No nie wiem, dobra. Fryzury. No błagam, jakaś fryzura, gdzie mi... Okej, to jak mam, dobra, mam takie. O, ej, ładne gwiazdki. To mi w sumie włosy na kucyka, bo... No, w kucyku mi jest ładnie, XD. Albo w tych czarnych włosach, ale w kucyku... Nie wiem, czy mi się podoba ten kucyk. Bierzemy go.
Dobra. Więc tak. Tak wyglądają te kolczyki, są bardzo ładne moim zdaniem. O, i moja postać przy okazji. Dobra, nie wiem, nie mam za dużo czasu na tą aktualizację, ale dobra, nieważne. Mój koń jest smutny, przykro mi Wolf Lion. Podwózka. A właśnie. Na razie dokupywać Star Coins nie będę, dlatego zbieram Star Coinsy. I właśnie piszcie, jakiego konia mam kupić. Bo ja nie mam bladego pojęcia jakiego. No to będzie nasz pierwszy koń, więc się zastanawiam, na jakiego konia będzie najlepiej kupić. To będzie na przykład Kaiser, albo jakiś z nowych Jorwików, czy no nie wiem, na przykład Mustang, Fryzyjczyk, no nie wiem. Mam 20 level, więc mam wszystkie konie tak jakby odblokowane, więc mi piszcie. No.
Ja mam 14.
Ale kogo to nie obchodzi, bo jesteś na różnych kontach, więc cicho bądź.
Dobrze.
Dobra, to lecimy. Polecimy se tędy, bo czemu by nie. Nie zabij, nie zabij. No nie, ostatnio nic nie zabiło, jak tutaj byłam. No ostatnio... O, z życia mi nie odejmuje, hej. Ostatnio jak tutaj byłam, to mnie nie zabiło i to było tak fajne. A teraz to co to ma być? Aha, laguje, więc może mnie nie zabije. Ha, wiedziałam. Jak laguje, to nigdy mnie nie zabije, nie wiem jak was. Więc tak, są też nowe rzeczy tutaj, w tym sklepie.
Ładne kolczyki.
Fortupinta, więc tak. Cicho. Jest nowa sukienka. Wygląda ona tak. No nie za bardzo mi się podoba. Ale te spodenki, te dwie pary mi się mega podobają. Bardzo ładne, ale nie kupuję ich, nie kupuję. Zbieram na konia. To nic nowego nie ma. W butach są japonki. I mi się nie podobają, bo są za jasne i nie widać. Mi się jak już, to mi się bardziej podobają te. Ładniejsze XD. Opaski, które też mi się za bardzo nie podobają. O, czaprak, które... I cały sprzęt dla konia mi się mega podoba. Dobra, siodła też. No właśnie też mi się bardzo podobają te siodła i w ogóle głowie. Ale ceny z kosmosu, ceny z kosmosu. To wiem na pewno, że są ceny z kosmosu. I dwie nowe torby, które nas nie interesują. Więc tak, zacznijmy robić zadanka. Tylko może jeszcze... O, są jak zwykle lampiony. Czekajcie, to muszę sprawdzić, ile ten filmik w ogóle trwa.
Pozwólcie, że przeklikam to, bo mamy mało czasu chyba. Ile mamy czasu? Proszę mi powiedzieć, ile mam... Ale mi myszka... Uuu, ej, sprężyliśmy się. Trwa 9 minut tylko. Sprężyliśmy się z tą aktualizacją, więc może i zdążymy to wszystko.
Ale
Suneko, przycisz ten film!
powiem wam jedno, plus jest tego, że ładnie wygląda i się schodzi.
Mhm. Dobra, zobaczmy. Team, co? Co tam? Co? Od kiedy jestem koleś? No nie! <laughs> Okej. Dobra. <laughs> No nie, dobra, nie. Gdybym był na twoim miejscu w... Dobra, tego nie chcę się czytać. Się puszczał kaczki, więc albo powiem jedną z letnich drinków. Fajnie! A może czekasz na otwarcie wyścigu na plaży? No oczywiście. Yo, dziewczyno, mam panie, kapitalny pomysł. Cicho, ja tutaj czytam. Może pomożesz mi w pracy na plaży? A ja jako mega podziękowanie pozwolę ci na przetestowanie wyścigu jako pierwszej. Mhm, tak. Czy to wygląda jako pierwszej? Czy to wygląda jako pierwszej? Dobrze, jak sobie życzysz. Super, luz. Będę miał czas na przygotowanie mojego letniego drinka. Będzie smakowało niezwykle jak zielona żaba wygrzewająca się na słońcu. No spoko. Nie brzmi to zachęcająco. Z tym możesz... Dobra, może to przeklikam, nie chcę się tego czytać, przepraszam. Ale wy możecie sobie oczywiście tutaj przyjechać. Zbierz brunatniki, tak mało, no naprawdę. Jak sobie życzysz? Jak sobie życzysz? Właśnie, mamy jednak mało czasu, jak nawet to mega ładnie to wygląda. Pięknie. Mi się mega to podoba. Przepraszam was ogólnie, jak będę to przeklikiwać, ale... No mamy... O, rekin tam w końcu pływa. No mam mało czasu, powiem tyle, mam mało czasu, bo 20 minut, więc nie jest za dużo. Uhu, ktoś mnie zaprosił do grupy. A po co chcesz mnie zaprosić do grupy? Jakaś... No przepraszam, ale nie, to jestem zajęta. Zajęta jestem, zajęta. Jak kogoś to obchodzi, czemu akurat weszłam na to konto, po prostu no po prostu brakowało mi jednak tego startowca, bo teraz każdy no jeździ na tych odlotowych koniach i w ogóle, ale w następnym odcinku będzie tak jak wcześniej, więc no.
Laguje, fajnie, spoko, spoko. O, jakaś szybka. Dobra, spoko, spoko, spoko. Ach, serio. No potem nie znajdę swojego konia. Co z tego, że mam na mapie to zaznaczone, ale no co z tego, dalej cicho. Właśnie, jak będziecie chcieli, to będę mogła to czytać, ale no, no, no. Dzięki za pomoc z ręcznikami plażowym miejscu. O, teraz kiedy my mamy świeży ręcznik, musimy je rozłożyć na... Pryka, że ziemniaki, tak, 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 ja wszystko mówię. Tak, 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 spoko. Serio, czemu ja tutaj postawiam swojego konia? Dobra, bierz się. Składanie. Ej, ja do ciebie oddzwonię, bo masz dziwny dźwięk w telefonie.
Okej.
Nie wnikajcie, co to był za dźwięk, sama nie wiem. Oddzwoni. Nie wiem, czy wy w ogóle słyszeliście? Nie wiem, do 5, ale witam, witam, witam.
Witam.
I o zdrowie pytam. Właśnie, ty robisz tą ty nie rób tej aktualizacji. Mhm. Składasz! Tak, składam, składam. A czarny Island ładny. A właśnie, bo właśnie, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja obmyślam plan.
Właśnie, nie zapomnijcie pisać, jakiego konia będzie najlepiej kupić. A i jaką maść oczywiście. Ja na przykład z Islandów to bym sobie kupiła czarnego, jak chodzi o mnie.
Ja bym na twoim miejscu kupiła czarno-białego. Na Elanie.
Tak, spoko. Przepraszam, ale to jest moja nie powiem jaka siostra. <laughs> Ła! I mnie bije, dzwońcie pod 112. Nie wytnę tego, żebyś wiedziała. Dzwońcie pod 112.
Ja obmyślam plan Elizabeth. Jak to pływanie.
Fajnie. Może jak mi się nie chce tego... Gdzie ja mam w ogóle jechać? Co, gdzie, jak? Moje... Przez nią boli mnie ręka. Łezka. Postawcie mi znicz. No, nie mówcie, że ja na piechotę będę musiała to robić. Błagam, często ręcznik. Oczywiście, że ja będę to musiała przecież tak. Ile trwa nagrywanie? Proszę mi tutaj powiedzieć. Mamy jeszcze 5 minut, więc prawdopodobnie zrobię z tej aktualizacji jeszcze dzisiaj drugą część, bo maksymalnie mogę nagrywać 20 minut. Nie wiem czemu. Nie pytajcie się mnie. Ale to już nie jest za długo.
Gdzie są jeszcze ręczniki? Prawdopodobnie teraz będzie koniec tego odcinka. I jak skończę rozkład te ręczniki, to będzie po prostu koniec. Nagram jeszcze dzisiaj zaraz drugą część, bo boję się, że to będzie trwało za długo niestety. Więc no, przepraszam Was, że to będzie tak jakby taka dwuczęściowa aktualizacja, ale z drugiej strony może być fajnie. No to tylko odbiorę to i będziemy tak jakby kończyć. Tak jakby. I nagram oczywiście, ale coś, nagramy spokojnie drugą część, spokojnie. Dzisiaj albo jutro, nie wiem. Ale raczej dzisiaj. Dzisiaj na... A nie, ja to już wiem. Najpierw ma. Wiesz, to w następnej części to będzie. Więc tak jakby się z wami żegnam, ale się nie żegnam. <laughs> Do zaraz. Jeszcze 16 minut trwa. Więc do zaraz. No, w sumie tyle. Do zaraz. No okej. Dobra. Nie wnikam, albo dobra, no. Żegnam was tanecznym krokiem. <laughs> Co ona robi? Dobra, nie wnikam, nie wnikam. Więc tak, jak mówiłam, żegnam was tanecznym, no tak, chodźcie do niej tak. Tanecznym krokiem. Do zaraz! <laughs>